Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam, dlaczego tak ważny jest według mnie w każdym rodzaju działalności właściwie dobrany pojazd. Bez auta nie masz szans, człowieku. Kiedy zaczynałem 20 lat temu startować w pracach montażowych, popełniałem już na początku śmieszne błędy. Teraz wiem, jaki powinienem był wtedy wybrać pojazd do mojej pracy.
Z życia wzięte kominowe historie Pana Jana. Ciekawe, trudne i często śmieszne przypadki zawodowego instalatora. Jeśli chcesz być na bieżąco, zachęcamy do subskrypcji kanału, a po wysłuchaniu odcinka czekamy na Twój komentarz lub pytania.
Czas na uwagi o aucie pana montażysty. Na rynku obecnie łatwo kupić dostawczaka, różne wielkości, silniki, o palecie kolorów nie wspominając. Czym kierować się przy wyborze? Kiedy zaczynasz działalność z kasą, z wydatkami, z reguły jest podobnie jak i u mnie 20 lat temu. Trzeba być ostrożnym. Kupienie w tym momencie nowego auta na kredyt, kiedy jeszcze nie jesteś mocno osadzony na rynku, to spore ryzyko. Z jednej strony nowy bus to pokusa, fajna reklama na nim, ale spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Takie auto na początek podnosi przecież koszty stałe firmy. Trzeba co miesiąc oprócz opłat za ZUS płacić niemałe raty kredytu samochodowego, a ubezpieczenie nówki także nie jest tanie. Młodzi, bo do nich adresowany jest ten podcast, muszą liczyć się z tym, że stawka ubezpieczeniowa ze względu właśnie na ich wiek do niskich nie będzie należeć. Biorąc pod uwagę to wszystko, pozostaje szukać auta wśród pojazdów używanych. Najdroższe można pominąć, podobnie jak te najtańsze, wytłuczone do spodu. Jest na rynku spora grupa dostawczaków w dobrej kondycji, niepicowanych na szybką sprzedaż. Ludzie, szczególnie ostatnio w czasie pandemii, zamykali swoje biznesy, odchodzili na emerytury. Auta zadbane, regularnie serwisowane są teraz często w ofercie na rynku. Ja przechodziłem ten etap trochę dziwnie. Wydawało mi się, że Ford Sierra Kombi z dużą przecież paką będzie akuratny do robót montażowych na kominach. Szybko dowiedziałem się, że to było błędne posunięcie. Przy pierwszym izolowanym kominie zewnętrznym, jaki miałem postawić, zobaczyłem, że Sierra może być autem co najwyżej do robót malarskich. Była po prostu za mała. Wiedziałem, że potrzebuję czegoś większego. Znalazłem w ofercie Forda Transita, sprzedawała go wdowa. Zanim jej mąż zmarł na serce, zdążył swoje ukochane auto zakonserwować, zrobić drobne poprawki lakiernicze przed zimą i to był trafny wybór. Cena była rozsądna, Transit na długie lata stał się moim wozem bojowym. Był co prawda trochę za niski, wersja krótka, ale się sprawdzał. Z racji rocznika wszelkie opłaty nie stanowiły zbyt dużych obciążeń. Typowy blaszak w białym kolorze. Z racji swoich gabarytów wszędzie mogłem nim podjechać. Polecam tego typu auta. Sierra do niego się po prostu nie umywała. Skoro masz już wybrane auto, montażysto, i jest twoje, wiesz, że będzie z tobą codziennie w pracy, warto przemyśleć zagospodarowanie, szczególnie paki.
My na początku podglądaliśmy inne auta na robotach. Można co prawda spotkać firmówki, w których są idealne regały, zmyślne szuflady, haki, kufry. Zdarza się to przy zabudowie profesjonalnej. Ale skoro startujesz w tej branży, to musisz przynajmniej na początku radzić sobie trochę inaczej. Dlatego według mnie tak istotny jest staranny plan, jak sobie z tym poradzić. Udało mi się wszystko rozmieścić tak w tranzycie, że nawet przy słabym świetle do wszystkiego był logiczny dostęp. Przestrzegając porządku na co dzień, nie mieliśmy problemu. Tu zawsze są narzędzia, tam redukcje, w tym miejscu zaprawa murarska, cegły, kielnie itd., itd. A teraz kilka uwag o tym, jak auto wiele może mówić o swoim właścicielu. Nikogo nie trzeba chyba przekonywać, że zadbany, czysty wóz bojowy, czyli twój bus, to twoja wizytówka. Nawet niewielkie poprawki lakiernicze jesteś w stanie przecież sam zrobić od czasu do czasu. Rdzawe plamy na aucie to zapowiedź dużych wydatków. Lepiej zapobiegać niż szukać pieniędzy na poważne malowanie. Twoje auto nie powinno być anonimowe. Jeździsz dużo, wiele ludzi je widzi. Warto więc, żeby na aucie umieścić sensowną reklamę wraz z numerem telefonu i adresem internetowym. Dobra reklama musi być bardzo skondensowana, lapidarna. Grafika idealnie dobrana. Twoje auto wszędzie, gdzie się znajduje, pracuje na twoje konto jak tablica reklamowa. Tylko że ona stoi zawsze w tym samym miejscu, a bus jest przecież pojazdem i tutaj ważna uwaga. Skoro przekaz twoich banerów na aucie ma zachęcić ludzi do kontaktu z tobą, montażystą, rzetelnym i świadczącym solidne usługi, to ten pojazd nie może być tego zaprzeczeniem. Powinien według mnie być po prostu czysty i zadbany. Widuje się na drogach obrazki, które są odwrotnością tej tezy. Ktoś powie, że przesadzam. Auto nie montuje wkładu, a to jak wygląda nie jest istotne. Liczy się tylko robota. Okej. Zapytam więc przekornie, czy chciałbyś wejść do zakładu fryzjerskiego, w którym na progu leży sterta śmieci? Czy chciałbyś usiąść na fotelu pełnym kłaków po poprzednim kliencie i zobaczyć u pana fryzjera szczery uśmiech ze wszystkimi czteremi zębami? Wszystkie elementy twojej działalności się liczą. Podjeżdża na robotę auto, opisane, wiadomo kto stoi przed bramą, kto dzwoni. Czyste, więc pewnie facet dba o całość, ogarnia to, co robi. Kiedy rozpakowujecie materiały do montażu, właściciel domu niby nie patrzy, niby się wami nie interesuje, ale zaręczam, że wie już o was więcej niż myślicie. Zdarzyło mi się, że pan domu po skończonej robocie spytał, czy może zaglądnąć do środka mojego busa. Ale macie tu porządek, no, no. Dlaczego pan to mówi? Bo jak poprosili mnie ostatnio fachowcy od kostki o przestawienie ich auta, to widok kabiny w środku i smród zwalił mnie z nóg. Wszystko było lepkie, szkoda gadać. Kolego montażysto, dbaj o swój sprzęt, o swoje auto. To się po prostu opłaca. A teraz na zakończenie dzisiejszego podcastu historia z życia wzięta montażysty wyrobów kominowych i wentylacyjnych, czyli pana Jana.
Dokładnie w którąś rocznicę ślubu, w deszczowy poranek września pojechałem do klienta zobaczyć i ocenić ewentualną robotę. Wycieraczki spokojnie zbierały krople deszczu z szyby transita. Wrzucony wcześniej migacz sygnalizuje mój skręt w lewo i zjazd z obwodnicy mojego miasta. Spokojnie czekam. I nagle słyszę huk. Przeleciałem prawie dobre 30 metrów w prawą stronę. Leżę w rowie tuż przed betonowym mostkiem do jazdówki. Tranzyt położony na prawym boku, moja głowa cała we krwi, okienko szklane z przegrody grodziowej strzaskało mi łepetynę. Policja po moim zgłoszeniu, że leżę w rowie, że nie wiem co się stało i że radio mi nie robi, zjawiła się błyskawicznie. Stali dosłownie 200 metrów dalej i wszystko widzieli. Ale skoro radio nie działa, to proszę pana, musieliśmy być jak najszybciej. Kowboj ze Śląska zagapił się w trakcie swojej rozmowy przez telefon i uwalił mi w tył wozu bojowego z pełną swoją prędkością. Transit skrócił się o prawie 1 metr wskutek tego uderzenia. Policjanci z niedowierzaniem oglądali i tył, i podwozie mojego busa. Panie, przy takim strzale zawsze jest taczka rdzy na jezdni. Ale ten pana pojazd jakiś wypicowany, ale zadbany. Dobrze, że miał pan te rury na pace ułożone w poprzek auta. To one ocaliły panu życie. W tranzycie faktycznie wiozłem 96 rur średnicy 120 mm. Te za drzwiami zostały zupełnie spłaszczone. Cały ładunek zamortyzował uderzenie ciężarowego Mercedesa o wadze 26 ton. Kowboj ze Śląska z mandatem i uszkodzonym zderzakiem i pękniętą szybą przednią pomknął dalej do Rzeszowa. Karetka pogotowia pojechała beze mnie z powrotem do swojej bazy. Mój tranzyt na lawecie na plac warsztatu. Możecie wierzyć albo i nie, ale leżąc wtedy na boku w rowie najbardziej zaskoczyła mnie nagła cisza w kabinie i ten betonowy mostek przed maską transita. Co z transitem? Szkoda całkowita. Ubezpieczyciel zabrał go po 2 miesiącach postoju. Dzielny transit sam wjechał na lawetę i zniknął z mojego życia. Żal pozostał, bo to dobre auto było, panie. Wierzę, że to, co się zdarzyło z moim busem bojowym, to nie przypadek. On odwdzięczył mi się za to, jak go przez wspólne lata traktowałem. I to byłoby na tyle w temacie montażysta i jego 4 kółka. Zapraszam do kolejnych podcastów w ramach Akademii DARCO. Do usłyszenia.
Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę. Zapraszamy serdecznie na kolejne odcinki. Czekamy na Twoje sugestie i opinie. Do usłyszenia!